Witamy Was w kolejnej części układania podłogi z paneli winylowych.
winylowych. Jesteśmy już w ostatnim pomieszczeniu tego mieszkania. Do połowy jest, podłoga została już ułożona. Widzicie, że wszystko to, co było po tej stronie, przenieśliśmy na tą. Jeszcze w międzyczasie były e, wyrywane stare płytki P C V i trzeba teraz pamiętać, że przy, przed ułożeniem podkładu trzeba zeskrobać wszystkie chrupki, żeby nam, tak jak w tym przypadku, e, podkład nie unosił się. Także za chwilę tego chrupka trzeba będzie zdrapać. Aczkolwiek wiem z doświadczenia, że ten chrupek nie wymaga zbytniego nakładu siły, żeby go usunąć. Prawda, chrupku? Ale na razie jeszcze go zostawimy, niech sobie tam posiedzi. Jak widzicie, nasza podłoga jest w miarę równa, co można zobaczyć po przejściach panelowych między pokojami. Chodźcie, zapraszam na mały tour. Przepraszam, bo troszeczkę się tutaj brudu zrobiło, aczkolwiek no, swoje zobaczymy. Także mamy, tak jak powiedziałem, jedną podłogę ułożoną w całym domu, zaczynając od wejścia, yy, idąc dalej przez kuchnię, na dwóch pokojach skończywszy. A dzieje się to dzięki temu, że podkłady są winylowe i Pa- panele są winylowe i delatację możemy uzyskać u nich nawet do dwustu metrów kwadratowych.
Panele.
Przy szczelinie dodam pół milimetra przy ścianie, przy centymetra.
Centymetr.
Przy wyższej, może bo tu coś... Przy wyższej ta y, odległość, jakby ta, ten rozmiar może się powiększyć, a jeśli mówimy już o panelach winylowych, zobaczcie, że nie są to takie zwykłe panele winylowe, jak kiedyś możemy sobie wyobrazić, że wiecie, że one są takie, mm, takie wiotkie, że się można je zwinąć jak, e, jak rolkę, natomiast one praktycznie niczym się nie różnią od zwykłych M D F-ów, a dzieje się to też dzięki temu, że są jednordzeniowe i o dużej gęstości. Tak więc dzięki temu możemy naprawdę te powierzchnie naprawdę wielkoformatowe robić bez zbędnych cięć i robienia delatacji. A to chyba w dzisiejszych czasach jest najważniejsze, zwłaszcza kiedy się słucha dużo filmów właśnie zwłaszcza o kładzeniu podłogi w płytkach wielkoformatowych, czy przenosić delatację, czy nie przenosić, czy wycinać elki na rogach, czy ich nie wycinać. Z tym nie mamy problemu, nie musimy się w ogóle tym martwić. Możemy sami z minimalną wiedzą, z minimalnym wyposażeniem w sprzęt ułożyć sobie taką podłogę i w ogóle zapomnieć o tych rzeczach. Niech się martwią fachowcy. Dobrze, słuchajcie, moi drodzy, przed nami jeszcze jedna rolka podkładu i docinka i lecimy z tematem.
Moi drodzy, podłoga została ułożona. Teraz przed założeniem listew postanowiliśmy, że zrobimy sobie yy, ościeża, czyli zamontujemy nasze drzwi, bo jak wiadomo drzwi montujemy na gotowej podłodze. Już podłoga jest, więc możemy przystąpić do działania. Drzwi w tym przypadku, a raczej ościeżnice, są nieregulowane ze względów budżetowych, ale my zrobimy tak, że będzie cacy. Mam taką nadzieję, więc teraz już skręciliśmy sobie belkę górną z tymi bocznymi. Je się skręca, a teraz wam nie pokażę. Je się skręca wkrętami. Są takie duże wkręty ciesielskie. I tyle. Jeszcze słów kilka odnośnie paneli, bo ktoś pytał w komentarzach, jaka to jest klasa ścieralności. Specjalnie dla Was wynalazłem odpowiedź, wygrzebałem, znaczy się szefowa wygrzebała. I słuchajcie, to są panele winylowe, one mają trochę inne oznaczenie niż panele M D F i to są e, klasa dla pomieszczeń domowych to jest dwadzieścia trzy, a dla pomieszczeń e, publicznych, takich typu sklepy, jakieś galerie, to jest trzydzieści dwa. Dobrze powiedziałem?
No przedszkola, takim o mniejszym natężeniu te trzydzieści dwa.
Do, no, tak czy siak, trzydzieści dwa. Wiem, że niewiele wam to mówi, dlatego uściślając i porównując do takich typowych paneli M D F, to jest porównywalnie klasa ścieralności A C pięć. Wiem, że to wam więcej powie, więc one mniej więcej tak wyglądają, jeśli chodzi o ich trwałość na ścieranie, więc są no wytrzymałe. A C pięć chyba najwyższa, nie wiem, czy jest A C sześć, yy, więc tak to wygląda. I ktoś się jeszcze pytał, dlaczego Nie należy ich dobijać jak przy zwykłych panelach, bo tam wspominałem o tym. E, już mówię, zobaczcie, że zamki w tych panelach, które mają bardzo mocny klik, są zamkami mineralnymi. Zresztą cały panel jest z rdzeniem mineralnym, co też powoduje, że możemy układać te panele w takich wielkich powierzchniach, nie stosując delatacji.
One się nie rozszerzają.
Dokładnie, natomiast y, trzeba zachować specjalną ostrożność, bo zamki mineralne przy dobijaniu mogą się uszkodzić. Zresztą tak samo przykładając y, zły podkład, który się z, la, z czasem może skompresować, zgnieść. One w miejscach tutaj połączeń na zamkach e, po prostu mogą być najsłabszym ogniwem, dlatego trzeba zachować y, odpowiednią po prostu tutaj odpowiedni podkład, to jak przy piciu wódeczki, wiecie, e, bardzo ważne i tyle. Dlatego też rozwiewam wasze pytania i odpowiedzi. Jak będą się sprawować nasze panele po roku? Jeśli dacie radę dotrwać do tego czasu z nami, też wam o tym powiemy. My jeszcze będziemy ten pokój malować. Wczoraj udało się rozrobić deksiaka. Oczywiście miał być inny kolor i na miejscu wyszedł inny kolor, bo się okazało, że ten kolor, który majster wybrał, wpadał w zieleń, ale to już będziemy sobie psikać, to wam go pokażemy i powiemy, jaki to jest tam y, numer. Jeszcze zakupiliśmy sobie, y, znaczy majster kupił taką ochronną tekturę specjalnie na nasze panele, bo wiadomo, że będziemy tutaj jeszcze psikać. To jest wszystko na razie pomalowane w podkładzie, a musimy wrzucić jeszcze na sufit antyrefleks i pomalować ściany. Dobrze, ale dosyć pitu pitu. Majster już tutaj się niecierpliwi, skręciliśmy tą futrynę i będziemy ją wstawiać. Zaraz to będziecie z nami wykonywać. Przechodzimy sobie do ustawienia odpowiedniego rozstawu naszej ościeżnicy i dzięki naszym rozpórkom, znaczy majstra rozpórkom, bo to on sobie je zakupił, e, będziemy mogli obejść się bez wycinania jakichś kawałków desek czy Bóg wie czego. Naprawdę ułatwia to sprawę, więc jeśli ktoś w domu ma zamiar pójść po taniości i samemu sobie drzwi zamontować, to nawet takie najtańsze e, urządzenia naprawdę znacznie to sobie e, przyspieszą. Nawet gdybyście mieli zamontować tylko jakieś sześć par drzwi, to i tak się to opłaca, niż się męczyć tak jak my to robiliśmy na samym początku i jakieś docinaliśmy sobie deski. E, Okej, dobra, mamy to ustawione. Tu już jest gotowy wymiar.
Widzicie, tutaj nie będę wam pokazywał, ale tutaj naciskając to możemy sobie poszerzyć nasze e, wymiary. I teraz ważna sprawa, oś, bo niektórzy o tym nie wiedzą. Ościeżnice mamy lewe lub prawe. Jak to sobie zawsze e, wziąć i odróżnić, zwłaszcza kiedy będziecie w sklepie i pan się spyta lewe czy prawe, a wy... Już mówię. Stojąc sobie od strony drzwi, zawsze na stronę, w którą one się otwierają. Jeśli macie po prawej stronie zawiasy i drzwi się otwierają wam na waszą stronę, to są drzwi prawe.
Zawiasy z przodem.
Jeśli zawiasy są po lewej stronie, drzwi otwierają się na waszą stronę, to są drzwi lewe. Tak więc taki krótki tip. I drugie drzwi również wstawione. Pierwsze już żeśmy tutaj e, ściągnęli rozpórki, bo więcej nie mamy. To trzeba było robić na raty. Tu już możemy zacząć obrywać naszą pianę, ale co się okazało, że w tych drzwiach, w tej, czy tam w tych drzwiach, nieważne, jeden zawias, który był wkręcony, zobaczcie, to jest w ogóle nie ten zawias, on był za duży i przez to trzpień, który tu jest, latał i mieliśmy problem. Majster pojechał kupić nowe zawiasy i wziął jakieś. E, chodźcie, zobaczcie, o co chodzi. Drzwi się zamykają. Niestety, patrzcie, one są o wiele mniejsze. Przez to drzwi tutaj mają taką szparę. My tu już je żeśmy podnieśli na e, tych, na podkładkach, ale cały czas tu jest jeszcze, kurczę, za nisko i nie wiem po prostu, czy E, jak one już nie stężeją, nie spróbujemy je wstawić na ten stary zawias i tu ewentualnie damy jakiś teflon czy coś, e, żeby to działało. Na szczęście zawiasy pięć zeta kosztowały, aczkolwiek niemiła sytuacja, bo wszystko miało iść jak po maśle, a poszło jak po grudzie i były jakieś tam przygody. Pianka na razie jeszcze musimy poczekać, aż zastygnie, aczkolwiek dwie komnaty już mamy odgrodzone. Jeszcze co pozostanie, to tutaj musimy to zabudować płytami kartonowo-gipsowymi. Została nam jeszcze jedna płyta i wrzynki. Dlatego też, e, mimo tego, że tu już jest wszędzie ładnie, pięknie, to tu nie zostało jeszcze tutaj to zagipsowane, bo musimy tutaj wkleić ościeże, tu wkleić ościeże, ościeże, dopiero na to kątownik i to będzie wykończenie. Tak więc słuchajcie, na dzisiaj uważaj, bo żebyś... O, dobra. Także słuchajcie, na dzisiaj my już kończymy, znaczy kończymy z wami, ale wy nie kończcie z nami, bo od jutra Od jutra będzie coś fajniejszego. Tak więc słuchajcie, arrivederci, dzięki i na razie.